Cześć, siemanko, z tej strony EW i dzisiaj mam dla was taką specjalną mapkę, która nazywa się, na samej górze widać, Granny Bedrock Edition. I my się widzimy, jak już tą mapkę załączę. Dobra, już załączyłem mapkę i tak się prezentuje nasza Granny. Tu jesteśmy w domku. Dobra. To sobie później może zwiedzimy. To sobie może później sobie patrzcie tutaj na to. Patrzcie. Tak, to jest trochę chamskie, bo postawili nam tutaj Granny na górze, żeby jak się zbudzimy, to nas żeby ona zabiła. Ale patrzcie, tu jak podejdziemy do tego manekina, to mamy załóż, klikamy to, klikamy za, dobra. I teraz to, załóż, klikamy i patrzcie to. Czekajcie chwilę. O! A tutaj mamy tak swoją drogą nazwę Granny, jej nick. Dobra. Okej, patrzcie to. Gdzie to jest dobre? Że jak to założymy, dokładnie, jesteśmy naszą kochaną babulką. I to jest właśnie super. To chciałem ogólnie pokazać. I patrzcie to. Nie wiem, jak te spodnie zdjąć jej, bo kurde, to jest trudne do zrobienia. Spodnie jej ściągnąć, kurczę, ale one są chyba, nie da się chyba, nie? Ale powinno się. No okej, dobra. To ej, może tą zbroję oddajmy. Okej, to oddajmy jej tą zbroję. Albo nie. Wiecie? Jednak nie. Jednak nie. Zatrzymajmy ją sobie. Papa, babcia. Teraz okej. Dobra. Pozbieram to. To są te, które mamy otworzyć. Dobra. My tu w dzisiejszym odcinku nie będziemy zajmować takimi bzdurami, uciekać z domu. Tylko sobie zwiedzimy. Zwiedzimy tutaj, bo wszystkiego nie zwiedzimy.
Okej, tu jest ciemno, więc się wracam. Ejku. Tam. Dobra. Dobra, tutaj zwiedzania. To jest wszystko tak jak prawdziwej Granny. A tutaj nawet są skrzynie, kurde, patrzcie to. Ale jej się otworzyć nie da. Ale tą się da. I mamy cutting pliers. Ale my jesteśmy teraz Granny, więc... Patrzcie, to są skrzynki zamiast tych. To są skrzynki zamiast tego. Tych wszystkich szafek. Patrzcie, kto sobie taką sprytną mapkę zrobił, kurczę. Dobra, już chyba wszystko zwiedziliśmy. Dokładnie. Dobra. To my już chyba wszystko zwiedziliśmy w tym odcinku. Jakby kto pytał, to ja tą mapkę miałem ściągniętą już jak zainstalowałem Minecrafta. I to. Jakby ktoś chciał normalnie grać, to nie wiem, czy się da, bo babcia stoi nam na łóżku, ale jak tak, to patrzcie. Tu sobie klikamy to, jesteśmy pod łóżkiem. A jak klikniemy sobie tutaj znowu tą łapę, tą łapę, to jesteśmy znowu, no, nad łóżkiem. I okej. Okay. Sobie tutaj załączymy. Włączyłem sobie tryb pokojowy, dlatego tutaj nie ma potworów żadnych i dlatego ta babcia nas nie goni. Znaczy to nie jest babcia, tylko manekin, wiecie? No, zawiodłem się trochę, że manekin nie pokonał. Ale jak zobaczyłem dlaczego, to się za głowę chwyciłem normalnie. To jest manekin, który stoi sobie na łóżku, żeby nas specjalnie zabił. Dobra, więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Yo, yo, yo.